Okno menadżera plików służy do zarządzania obiektami w systemie Arcadia i umożliwia ich bezpośrednie wprowadzanie do projektów. W wyświetlanych katalogach znajdują się zarówno pliki zawierające obiekty fizyczne BIM z zieloną ikoną, jak i parametryczne, szara ikona, oraz zapisane układy, ikona układów. Okno menadżera otwiera się przy starcie programu lub znajdziemy je na zakładce biblioteki. Jego wielkość można dostosować do swoich potrzeb. Po lewej stronie okna znajduje się część nawigacyjna, umożliwiająca przechodzenie między bibliotekami, folderami i własnymi lokalizacjami użytkownika, ponieważ pliki z obiektami można przechowywać w dowolnym miejscu na dysku. Znajdziemy tu szybkie dojście do biblioteki programu, bibliotek premium, dostęp do pulpitu i wszystkich dysków komputera. Można dodać również ulubione, czyli skróty do najczęściej odwiedzanych folderów. Prawa strona okna pokazuje zawartość wybranej lokalizacji czy katalogu, którą można przeglądać, klikając dwa razy na danym folderze, a przy wychodzeniu z niego korzystać z ikon strzałek lub wskazać inny folder na drzewie rozwijanym po lewej stronie. Wraz z instalacją użytkownik zdefiniował lokalizację biblioteki programu na dysku i to tam wgrane zostały ikony obiektów dostępne w ogólnej bibliotece programu lub bibliotekach premium. W oknie menadżera plików widoczny jest ich podgląd, ale z symbolem ostrzeżenia. Są to linki umożliwiające przeglądanie zawartości biblioteki bez konieczności jej pobierania. Gdy użytkownik znajdzie interesujący go obiekt, pobiera go dwuklikiem lub opcją Pobierz. Oczywiście wymaga to dostępu do internetu. Można pobrać pojedynczy plik, wybrany katalog lub całą bibliotekę. Na przykład, gdy częściej pracujemy offline, a chcemy mieć dostęp do wszystkich obiektów. W przypadku bibliotek premium podczas próby ściągnięcia plików pojawi się komunikat informujący o wymaganej dodatkowej licencji. Po jej zakupie i wgraniu pliki ściągają się tak samo jak te z biblioteki ogólnej programu. Lokalizację, jak i wygląd biblioteki programu można modyfikować, dodawać nowe lub tworzyć własne obiekty do istniejących katalogów lub własnych folderów. Można również na przykład dla każdego projektu tworzyć oddzielny katalog na dysku z wykorzystywanymi obiektami.